I te same czynności jak co rano, czyli robienie łosia z roweru i pakowanie wielbłąda dwugarbnego.
Prawidł skarpetki.
Tak, żeby łosiowi skarpetki z głowy nie spadły.
Żeby było łosiowo.
Łosiowo. Roman już jest w trakcie. Ja dopiero zaczynam. O. No i wylądowaliśmy.
W starych bajkach.
W miejscowości, gdzie urodził się Rumcajs, Cypisek, Reksio, Bolek i Lolek, Kolargol. To jeszcze?
Żwirek i Muchomorek.
O, dokładnie.
Inne osoby, znaczy osoby, postaci może naszego dzieciństwa.
Inne stare bajki. Kto mieszka w tej dziupli? Kto mieszka w tej dziupli? Jakiś dziupelek.
Możecie podsadzić, zobaczyć.
Nie, dziękuję. Zazdrościcie? To zazdroście. Nam się tu podoba. Romanowi już tak do głowy słońce uderzyło, że zaczął ze zwierzętami rozmawiać. Właśnie zaczął rozmawiać z zaskrońcem. Proszę bardzo. To z tym zaskrońcem Roman właśnie ucinał rozmowę.
Stanęliśmy, to się schował. Zwinął w kłębek, żeby go nie było widać.
Taki sobie zaskroniec. Chyba do rękawiczki poszedł mu wejść.
Albo do sakwy. Zaskroniec podróżnik może.
Kolega zaskrońca, Roman.
Miło mi.
Tykocin. Możliwe, że nazwa pochodzi od tego, że wszystko mi w rowerze tyko jak jadę. Ale zameczek przyjemny. I my koło zamku. Koniki upolowane, to można teraz rzucić okiem szybko na zamek. Zamek w Tykocinie. Piękny zamek z cudowną historią.
Wjeżdżamy do miejscowości Tykocin. <clears throat> Przepraszam. Taką urokliwą dróżką. Dosyć ciekawą. Rzeka Narew. Przekraczamy rzekę Narew. Po raz pierwszy na tej wyprawie.
Jesteśmy w Tykociniu i właśnie podążamy do baru, który prowadził w filmie U Pana Boga w ogródku i za miedzą wspólnie z małżonką Bocian. Przestępca, który zszedł na dobrą drogę.
A tędy chyba jeepem jechał. Tak mi się wydaje.
Tak, tutaj stawał, później policja tutaj tym polonezem.
To z tym tekstem to akurat nie na tej ulicy, że jaki pan ma numer rejestracji. A co ja z nim rozmawiam? Czy ja do niego dzwonię?
Nie, co ja do niego dzwonię?
No właśnie. Także tak wygląda sławna restauracja w Tykocinie, która gra restaurację w miejscowości Królowy Most. Tak? Dobrze mówię?
Dokładnie, dokładnie, tak. Królowy Most.
I tu przyjechaliśmy.
Jak to wszystko w filmie można dostosować, jak się chce.
Można, można, dokładnie można.
Opuszczamy gościnny Tykocin. Gościnny, bo jest żabka jedna jedyna na rynku i można coś w niej kupić. Piękne budynki, charakterystyczne, łatwo do zapamiętania. I piękna droga, która wytrzęsie nas równiutko. Nie ma w Tykocinie wysokiej zabudowy. Wszystkie domki są prawie że jednakowe, bardzo podobne do siebie. Drewniane. Dach dwuspadowy, okienka. To nie jest Złotoryja, ale blisko. Złotoria. Miejscowość niedaleko Choroszczy, a Choroszcz niedaleko Białegostoku. Choroszcz! Na specjalne życzenie małżonki. Do Choroszczy jadę! Piękne łąki kwietne zamiast zwykłych, normalnych trawników. I spokój. I łubin.
Łubin właśnie, maki, pięknie to wygląda. Takie wiosenne super kolory.
Prawda? Jesteśmy w centrum Białegostoku. Jedziemy sobie zobaczyć Pałac Branickich i jedziemy obejrzeć kościół. Albo z zewnątrz, albo od środka. To już od Romana zależy bardziej.
Białystok! Idziemy tam teraz. Jesteśmy niedaleko Pałacu Branickich w Białymstoku, w którym to Roman jest pierwszy raz w życiu.
Zgadza się.
Podoba ci się?
No na razie mury widzę.
Ale czy podoba ci się Białystok?
A Białystok całkiem przyjemne miasto.
No nie ma za dużo bieli, nie?
Nie, nie, ale stok jest.
Stok jest, tak. Piękny pałac. Za chwileczkę tam wejdziemy. Ale najpierw zaciągnę Romana tutaj, jak są ogrody, bo pewnie ich nie widział jeszcze nigdy. Na 100% ich nie widział. Tak wygląda Pałac Branickich w Białymstoku od strony ogrodów i od strony tutaj wody.
Parku można powiedzieć.
Tak, zobaczymy za chwileczkę od przedniej części, jak on wygląda. Można się poczuć jak w renesansowej Polsce, prawda?
Piękne, naprawdę piękne, ładne. Środek miasta, Białystok i łąki kwietne.
Piękny kabel.
Wytłumienie albo ten mur dźwiękochłonny super działa. Zobaczcie. Akurat nic nie idzie. No trudno. Następnym razem. Zobaczymy, czy wszyscy jadą przepisowo. Kto będzie zgodnie z przepisami jechał określoną ilość kilometrów. O, ten może być. On więcej nie potrafi. Za dużo. Za dużo. No ten 50 jechał. Pierwszy. Za dużo. Przejechało 6 samochodów, z czego 5 miało przekroczoną prędkość. No i tak to jest na polskich drogach. Słoneczko daje się we znaki.
Supraśl!
Roman mówi Supraśl.
No
Zgadzam się z Romanem.
dojechaliśmy.
No Supraśla. Mostek gdzieś w Polsce. Nie wiem, co to za rzeka. Nie wiem, co to za pan na rowerze. Nic nie wiem. Jadę dalej. A to nasze znajome mrowisko po drodze.
Ale ruch w tym mrowisku.
Nieduży. To był zając. I uciekł kicając. Dojeżdżamy powoli do celu szóstego dnia. Rzeczka, miejscowość Borki i szukamy numeru 33.